Zaczynamy. Kolejna dostawa. Tym razem, co ciekawe, pilarka jest przywożona w poziomie. Wydaje mi się, że wszystkie poprzednie były zawsze w pionie, więc coś się zmieniło. No, kapie nam z dachu, więc... Z dachu, z nieba. <laughs> Więc wrzucamy to szybciorem do warsztatu. Drzwi otwarte. Za chwilę przyjedzie inny paleciak z dużymi widłami, czy też z długimi widłami. I sobie to zaraz tutaj wstawimy. Tak jest, tak jest, tak to wygląda w całości. Duża paleta generalnie, bo to jest chyba taka dwumetrowa. Etap kolejny. Maszyna już, jak widzicie, jest włożona do warsztatu. No i teraz muszę to porozkręcać szybciutko i postawimy to do pionu. 3 minuty później paleciak i heja. Postawiliśmy to, wwieźliśmy na miejsce i maszyna na razie metr od ściany. Muszę się zastanowić, ponieważ tutaj teraz będzie potrzebne 2 razy 100 czy 2 razy 120. No i muszę zobaczyć, czy mam taki rozgałęźnik do odciągu. Wtyczka jest, tutaj jest chyba gniazdo. To jest jeszcze tak jak było. Dobrze, gniazdo, tutaj wtyczka. Oczywiście muszę sprawdzić, czy biegunowość będzie odpowiednia. Będzie się kręcić w dobrą stronę, nie? Wiecie, po co to jest? Każdy element jakby jest sprawdzany. Jeśli jest sprawdzony, możecie oderwać naklejkę i wtedy wiecie, że dana część jest prawidłowa. No i na maszynach tego jest sporo. Tak to jest robione. Dobrze. Nie ma oczywiście taśmy. To wszystko pozakładamy. Dobra, więc znowu chwila przerwy. Znaczy ja pracuję, wy macie przerwę. <laughs> I tym to sposobem pilarka taśmowa Felder FB510 jest już działającą maszyną w warsztacie Domidrewno. A tutaj myślę, że osoby, które śledzą nasze poczynania, znają tą maszynę, ponieważ ona była u nas z 4 lata, 5 lat temu. Myślę, że jakiś mniej więcej ten okres, więc ja ją oczywiście już znam z doświadczenia. Troszeczkę na niej popracowałem, później przeszliśmy przez dużo mniejsze maszyny, a teraz wróciliśmy znowu do dosyć wysokiej ligi, no bo na tym już można pracować. Widzieliście, przy rozcinaniu tych, to jest 120 na 120, akurat belka sosnowa, ale pokazałem Wam na szybciutko, jak można pracować precyzyjnie, pomalutku, ale kiedy przyciśniecie, słuchajcie, tu jest duży silnik, duże koła, więc ta inercja maszyny jest całkiem spora i ciężko to zatrzymać. Idzie jak w masło. Jedynie nie mam do tej pilarki przykładnicy poprzecznej, jak widzę, ale pokażę Wam tylko przykładnicę poprzeczną, którą widzieliście. Wydaje mi się, że ja ją używam akurat do pilarki do metalu. Oczywiście porusza ona się po szynie, więc ja tutaj postaram się dopasować coś, zmienić tą listwę i będę miał tą przykładnicę. I na tym dzisiejszy odcinek zakończymy. Oczywiście z tą pilarką spotkamy się jeszcze niejednokrotnie przy normalnych pracach. Ja ją postaram się wsunąć. Muszę jeszcze dorobić rozwidlenie na dwa węże 120, żeby tutaj mieć odciąg również z przodu dopasowany. No a później zabieramy się do pracy. Na razie, cześć ode mnie. Dwa kciuki w górę. To jest naprawdę kawał dobrej maszyny. Cześć.